Witam w kolejnym odcinku UFO Historii, pierwszym z serii o tak zwanych starożytnych astronautach. Muszę się wam przyznać, że pewnie jak wielu z was równolegle ze zjawiskiem UFO interesowała mnie, wręcz fascynowała hipoteza mówiąca, że przybysze z kosmosu ingerowali w dzieje człowieka, być może dali nam nawet jakiegoś cywilizacyjnego kopniaka, pomagając przetrwać na nękanej kataklizmami planecie. Z biegiem lat, a także z poznawaniem nowych odkryć archeologicznych, na wiele kwestii związanych z tym tematem zacząłem patrzeć nieco bardziej krytycznie. Pomimo to, a także pomimo tego, że z wykształcenia jestem historykiem, nadal uważam, że istnieją pewne przypadki, w których scenariusza kontaktu starożytnych albo prehistorycznych ludzi z przybyszami z gwiazd nie da się wykluczyć. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ostatnią misją Zecharii Sitchina. Konkretniej chodziło o ustalenie, czy sumeryjska królowa znana jako Nin Puabi była potomkinią mitycznych Anunnakich. Pod sam koniec swojego długiego życia Sitchin ogłosił bowiem, że przebadanie jej szczątków mogłoby potwierdzić lansowane przez niego hipotezy o kontakcie Sumerów z inteligencją z kosmosu. Sama królowa Puabi, chociaż tak naprawdę nie ma pewności, czy była monarchinią Ur, czy tylko kapłanką, żyła mniej więcej w XXV wieku przed naszą erą. Traktowana była przez współczesnych sobie ludzi w sposób szczególny, o czym świadczy jej wyjątkowy pochówek. Jej grobowiec miał charakter bardzo, bardzo nietypowy jak na tamten rejon i zadziwił archeologów, zaś jej korony, która zachowała się w dość dobrym stanie, zdobiły, jak twierdzą niektórzy, symbole gwiazd. Inni mówią jednak, że to po prostu kwiatki. Sitchin wierzył, że Puabi nosiła w sobie geny Anunnakich. Świadczyć miał o tym też jej tytuł, Nin, oznaczający istotę półboską. I w rozumieniu badacza była ona właśnie potomkinią rasy istot przybyłych z planety Nibiru, które przed tysiącleciami osiedliły się na Ziemi, by potem po bardzo, bardzo burzliwych dziejach opuścić naszą planetę. Zecharia Sitchin twierdził w roku 2010, na krótko przed swoją śmiercią, na łamach jednego z topowych amerykańskich portali, że porównanie materiału genetycznego królowej Puabi z materiałem genetycznym Homo sapiens mogłoby wykazać, że ludzie współcześni są efektem eksperymentów genetycznych jakichś zaawansowanych istot pozaziemskich. Co więcej, dzięki temu moglibyśmy się dowiedzieć, jakie geny, a co za tym idzie, jakie możliwości i uzdolnienia nasi współtwórcy nam wyłączyli. Mówię współtwórcy, dlatego że Anunnaki mieli stworzyć nas jako gatunek w oparciu o swój materiał genetyczny oraz takowy materiał pochodzący od ziemskich hominidów. Nim przejdziemy do konkretów, tradycyjne podziękowanie dla subskrybentów i donaterów. Dziękuję wam wszystkim, jeżeli możecie, propagujcie ten kanał, nie obrażajcie się, jeżeli czasem zwlekam z odpowiedzią na listy, no i czytajcie miesięcznik Nieznany Świat, do którego link znajdziecie poniżej.
Na temat królowej Puabi i jej kosmicznego pochodzenia nie można mówić, nie wspominając w kilku słowach o paleoastronautyce. Otóż w ostatnich latach przeżywa ona niewątpliwy renesans, głównie za sprawą serialu dokumentalnego i tutaj znak zapytania, bo wiele osób różnie go ocenia. Ten serial to Starożytni Kosmici. Choć bez wątpienia jest on doskonale zrealizowany i atrakcyjny, miejscami naginał hipotezę o paleokontakcie do granic możliwości. Tak samo naginali ją wcześniej różnej maści autorzy z von Dänikenem na czele, wskutek czego ta tematyka była stygmatyzowana i wyśmiewana przez tak zwanych mainstreamowych akademików. W rzeczywistości to i ja, i pewnie wielu historyków o bardziej otwartych umysłach nie zaprzeczy, że w wypadku niektórych źródeł i pisanych, i niepisanych istnieją podstawy, by scenariusz o kontakcie naszych przodków z obcymi brać na poważnie. Sprawa jest jednak bardziej skomplikowana, a sama paleoastronautyka, jeżeli chce być brana na poważnie, musi nie tylko podchodzić bardziej krytycznie do niektórych spraw, ale też czerpać z dorobku innych dziedzin. Kończąc już ten swój intelektualny i nieco suchy wstęp na pytanie o to, czy starożytni kosmici to coś, co można brać na serio, odpowiem jak najbardziej i postaram się to udowodnić na kanale. Robiłem to co prawda też w swoich publikacjach w Nieznanym Świecie, a także na pewnym mainstreamowym portalu, gdzie przez długie lata publikowałem. No ale teraz chcę wam to wszystko przybliżyć na YouTubie. Wróćmy jednak do postaci Zecharii Sitchina i królowej Puabi. Jeżeli jesteście fanami tego autora, nie muszę wam go przybliżać, ale kilka słów wstępu nie zaszkodzi. Otóż Sitchin był amerykańskim pisarzem żydowskiego pochodzenia, który urodził się w Baku, w stolicy Azerbejdżanu, wychował się w Palestynie, a od roku 1950 mieszkał w Stanach Zjednoczonych. Nauczywszy się na własną rękę języka sumeryjskiego, zaczął zgłębiać starożytne teksty, prezentując ich autorską interpretację. Jak mówi, to wszystko brało się z jego młodzieńczej obsesji na punkcie zagadki Nefilim, olbrzymów, o których wspomina Księga Rodzaju. Przełomowa dla Sitchina była książka pod tytułem Dwunasta planeta, wydana po raz pierwszy w 1976 roku. Zawierała ona hipotezę o istnieniu Nibiru, czyli hipotetycznej transneptunowej planety, okresowo przechodzącej przez nasze kosmiczne sąsiedztwo i miała ona, ta planeta, być domem zaawansowanej rasy humanoidalnej, której przedstawiciele byli umownie określani jako Anunnaki, synowie nieba. O tych istotach Sitchin mówił następująco, cytuję. Tabliczki zapisane pismem klinowym mówią, że Anunnaki przybyli z innej ziemi w naszym układzie słonecznym. Ich planeta przechodzi przez nasze kosmiczne sąsiedztwo co około 3600 lat. Na Ziemię zaczęli oni przybywać jakieś 450 tysięcy lat temu, szukając złota, którego potrzebowali, by chronić atmosferę swojej planety. Pozostaje pytanie, co się z nią stało. Ale potrzebowali oni także rąk do pracy w kopalniach, więc oszukali ewolucję, łącząc swoje geny z materiałem genetycznym ziemskich hominoidów, mówił badacz. Tak też właśnie powstał człowiek, ale żeby nie być gołosłownym, Sitchin przywoływał fragmenty różnych tekstów źródłowych.
I tak, dla przykładu, starobabilońskie dzieło pod tytułem Stworzenie człowieka z gliny przez boginię matkę opisuje, w jaki sposób grupa bóstw nakazała powołać do życia istotę ludzką, zlecając to bogini Mami. Z kolei w eposie o Atrahasisie mamy opis tego, jak jakaś bogini wykorzystuje do stworzenia człowieka różnego rodzaju, nie wiem, mikstury. Surogatką dla nowej istoty ma być z kolei jedna z niebianek i pierwszym udanym prototypem, jeżeli możemy tak powiedzieć, człowieka współczesnego, opartego zarówno o materiał genetyczny obcych, jak i człowiekowatych występujących na Ziemi, miał być niejaki Adamu, posiadający wiele przymiotów przybyszów z kosmosu, ale pozbawiony długowieczności. Wszystko to, zdaniem Sitchina, miało się dziać jakieś 300 tysięcy lat temu. Skąd pewność, że właśnie wtedy, nie pytajcie. Mglistym echem tych wydarzeń miała być z kolei zachowana w Starym Testamencie wzmianka o tym, że człowiek został stworzony na Boże podobieństwo. Oczywiście z biegiem czasu na hipotezę o istnieniu planety Nibiru zaczęto patrzeć podejrzliwie. Po prostu nie powróciła ona we wskazane miejsce w Układzie Słonecznym, kiedy była wyczekiwana. Co prawda utożsamiano ją niekiedy z hipotetyczną dziewiątą planetą, leżącą za orbitą Neptuna, natomiast trudno dzisiaj wyobrazić sobie, by na tak odległym, pozbawionym światła słonecznego globie mogło rozwinąć się jakieś życie. Z tego też powodu istnieją głosy niektórych zwolenników Sitchina, że Nibiru to w rzeczywistości nie planeta, ale na przykład statek matka albo stacja kosmiczna, zaś Anunnacy nie wrócą, bo po ewakuacji z Ziemi odlecieli gdzieś w siną dal. Jest to bardzo skrócona wersja teorii Sitchina, bardzo rozległej teorii. Obejmuje ona m.in. próby interpretacji innych starożytnych eposów w kontekście nie tylko wizyty Anunnakich, ale też odtwarzania toczonych między nimi konfliktów, wojen itd. Sitchin dodawał, że przybysze w ogóle poruszali się obiektami opisywanymi jako latające izby, powietrzne rydwany czy niebiańskie łodzie i początkowo tych przybyszów, osadników było względnie niewielu. Ich trwające całe eony panowanie nad ziemią zakończyło się wskutek rozłamów, jak powiedziałem, wewnętrznych konfliktów około 6000 lat przed naszą erą. I spadkobiercami zaawansowanej wiedzy pochodzącej z tamtego okresu, kiedy bogowie, mówiąc tutaj symbolicznie, stąpali po ziemi, mieli być Sumerowie. Zresztą południowa Mezopotamia zawsze była ważnym punktem dla Anunnakich. Z biegiem czasu, co warto powiedzieć, miał się zmieniać stosunek Anunnakich do ludzi. Bóg Enki nakazał swoim kolegom złagodzić swój stosunek do Homo sapiens, no i z czasem, ponieważ Jakby nie było, ludzie byli nieco spokrewnieni z Anunnakimi genetycznie, dochodziło do mezaliansu, do mieszanych małżeństw i związków przybyszów z ludźmi. Owocem tego były istoty takie jak Nefilimowie, ale też takie jak przodkowie królowej Puabi. Teoria Sitchina była oczywiście poddawana ostrej krytyce, nie tylko przez starożytników, ale i archeologów. Z czasem autor tak bardzo rozbudował swoją koncepcję, że stała się prawdziwym molochem i z tego co pamiętam, wydał on nawet taki słowniczek, przewodnik po tym swoim, powiedzmy, uniwersum. Głównym racjonalnym zarzutem wobec koncepcji Sitchina było to, w jaki sposób przez tysiące lat wiedza na temat działalności obcych przetrwała w zrozumiałej dla nas formie. Mówiąc krócej i prościej, żeby te relacje o Anunnakich były dla nas, dzisiejszych ludzi, zrozumiałe, to żyjący tysiące lat temu ludzie musieliby opisywać świat w sposób bardzo podobny do naszego. Wydaje się to mało prawdopodobne, bo z biegiem wieków przekaz i sens uległby zatarciu. Do tego dochodziła oczywiście krytyka akademików związana z błędami w tłumaczeniach, jakich się dopuszczał Sitchin, oraz rzekomo niedostatecznej znajomości przez niego języków starożytnych. Nie przeszkodziło mu to jednak w zgromadzeniu ogromnej rzeszy zwolenników, bo jakby nie było to, o czym on mówi, chociaż jest momentami bardzo skomplikowane, daje mocno do myślenia. Chcąc jednak raz na zawsze uciszyć tych, którzy go krytykowali i mówili, że mity sobie można interpretować na milion sposobów, także dopatrując się w nich ingerencji obcych istot, Sitchin podjął wspomnianą próbę dostarczenia ostatniego namacalnego dowodu na istnienie Anunnakich. Jak mówił, cytuję: może przez porównanie jej genomu z naszym dowiemy się, jakich genów nam oni umyślnie nie przekazali, powiedział w rozmowie z dziennikarzem NBC. No dobrze, ale dlaczego tak bardzo zależało mu na królowej Puabi? Przyczyn było kilka. Po pierwsze tytuł, wspomniany tytuł Nin, który sugerować miał jej półboski rodowód. Według Sitchina świadczyło to o tym, że Puabi była daleką, ale jednak potomkinią obcej rasy. Może bardziej hybrydą, jednakże formalnie badania genetyczne powinny byłyby potwierdzić, że posiada ona jakieś cechy różniące ją od większości ludzi. Analizy te były potencjalnie możliwe i były w zasięgu ręki. Ponieważ doczesne szczątki królowej Puabi znajdują się w Muzeum Historii Naturalnej w Londynie, to Sitchin podjął starania o to, żeby do nich dotrzeć. Są jeszcze inne materiały pochodzące z jej grobowca, artefakty, które są przechowywane w muzeum w Pensylwanii oraz w Muzeum Narodowym w Bagdadzie, natomiast szczątki, z tego co wiem, są w Londynie. I trzeba tutaj stanowczo podkreślić, że Puabi była też osobą z jakichś przyczyn traktowaną specjalnie w swojej społeczności. Zauważyli to również archeolodzy, którzy dokopali się do jej grobowca w sumeryjskim Ur. Mówiłem też o tym, że wśród historyków nie ma pewności, kim w zasadzie Puabi była, bo pomimo nazywania jej umownie królową, istnieją hipotezy, że była, jak mówiłem, kapłanką, natomiast miejscowi czcili ją do tego stopnia, że sprezentowano jej iście nieziemski pochówek. Ponieważ na pieczęciach cylindrycznych ani w innych miejscach nie zachowały się inskrypcje sugerujące, że była żoną jakiegoś władcy, można przypuszczać, że rządziła samodzielnie. Najwięcej szczegółów, ale i tajemnic wiąże się z jej grobowcem w Ur, który został odkryty na początku lat 20. ubiegłego wieku przez brytyjskiego archeologa Leonarda Wooleya. Chociaż odkrycie to konkurowało na przykład z grobowcem Tutanchamona, jest dużo mniej znany, natomiast niech o jego wyjątkowości świadczy fakt, że na tamtejszym cmentarzu w Ur znaleziono około 1800 grobów, jednak pochówek Puabi był najbardziej okazały, ale też z różnych powodów najbardziej kontrowersyjny. Otóż pochowano z nią kilkadziesiąt osób. Było to coś nietypowego, jak na tamten rejon. Bezpośrednio obok Puabi spoczywały trzy ciała służących. Komora grobowa była zamknięta, poza nią znaleziono zaś szkielety urzędników, także prawdopodobnie trubadura. Wszyscy, którzy towarzyszyli rzekomej potomkini Anunnakich w drodze w zaświaty, zostali prawdopodobnie podstępnie otruci, choć nie wykluczano też innych metod, że tak powiem. Oprócz tego w grobie Puabi znaleziono niezwykle bogate dary, od biżuterii, korony i przedmiotów codziennego użytku, takich jak zastawa stołowa, po instrumenty muzyczne. Mamy więc do czynienia z niezwykłym odkryciem, niezwykle cennym i nagle chce do niego się dobrać Zecharia Sitchin. I problem z badaniami nad szczątkami królowej Puabi wiązał się przede wszystkim z udostępnieniem mu próbek. Te mogły być przekazane tylko konkretnym jednostkom badawczym, a Sitchin nie do końca się tutaj kwalifikował. W zasadzie nie kwalifikował się w żaden sposób. Musiałby zainteresować swoimi badaniami jakąś jednostkę badawczą, czy na przykład naukowca, zdobyć fundusze, zakreślić ramy projektu i cel poszukiwań, a następnie złożyć odpowiednie dokumenty. Chociaż próbował różnych zabiegów, nie udało mu się nic wskórać. Nie udało się też niestety znaleźć odpowiedzi na zagadkę, której poświęcił kilka dekad swojego życia. Rzucił na szale cały swój dorobek, starając się odpowiedzieć na pytanie o pochodzenie królowej Puabi i był nawet skłonny do tego, żeby pokryć koszty tych badań z własnej kieszeni. Niestety nie zdążył. Podsumowując kwestię Anunnaki, naszego rzekomo częściowo kosmicznego pochodzenia, Zecharia Sitchin powiedział coś takiego. Stworzyli nas, dali nam wiedzę, ale czegoś nam jednak poskąpili i zamierzam ustalić, co to było przy pomocy testów DNA.
Może to mieć związek ze zdrowiem, długowiecznością czy śmiertelnymi chorobami. Jesteśmy ich dziećmi. Dosłownie wielu z nas jest efektem krzyżowania. Ale kosmici nie przybędą, by nas zniszczyć, ani żeby nas zjeść. Najbardziej przeraża mnie wzbudzanie strachu przy pomocy podobnych teorii, czego nie da się w żaden sposób usprawiedliwić. Pamiętam dobrze, że w tamtym okresie, kiedy Sitchin mówił o królowej Puabi, próbowałem się z nim skontaktować, namówić go na wywiad. Odpowiedział uprzejmie, że nie czuje się na siłach i wszystkie swoje uwagi już przekazał mediom. Czekał na jakiś ruch ze strony akademików i muzealników, niestety nic z tego nie wyszło. Zecharia Sitchin zmarł w październiku 2010 roku w wieku 90 lat. Nadal pozostaje on jednak bardzo wpływową osobą na polu paleoastronautyki. Szanowany jest bardziej na pewno od Dänikena, o którego grzeszkach i wypaczeniach dzisiaj mało się już pamięta, to zresztą też jest bardzo leciwy człowiek. Warto dodać, że po śmierci Sitchina pojawiły się bardzo podobne do jego teorii o królowej Puabi rewelacje związane z tak zwanymi wydłużonymi czaszkami i pozaziemskim rodowodem ich właścicieli. Ale to temat na zupełnie odrębny odcinek. Zachęcam Was do zostawienia komentarzy, do promowania kanału ufo Historie wśród innych odbiorców oraz do czytania Nieznanego Świata. Pamiętajcie też o opcjach wsparcia dla kanału. Pozdrawiam Was i zapraszam na kolejny odcinek ufo Historii oczywiście. To mówiłem ja, Piotr Cielebiaś. Trzymajcie się.